Cześć, kolejna część uruchomienia systemu Scientific Linux. Tym razem zajmiemy się zaporą ogniową, przepraszam. Przyznaję się, to nie jest mój wymysł, to jest wszystko zerżnięte z forum Slackware. Później podam adres do tego forum, bo jest bardzo dużo ciekawych informacji. Gdzie się zaczynają ciekawe rzeczy, z którymi można trochę popracować. Po pierwsze, trzeba zmienić tą opcję. Trzeba to po prostu napisać nazwę naszej sieci. I następna ciekawa opcja, której się można trochę bawić, to jest otworzenie kilku portów, między innymi portu 22 po TCP, czyli udostępnienie SSH. Tutaj jest port 5900 dla zdalnego pulpitu. I następne fajne rzeczy są tutaj. Co to jest? To jest blokowanie kilku stron internetowych. Ono nie jest niestety idealne, żeby tak naprawdę zablokować ruch po stronach, to trzeba użyć proxy, ale no w tym przypadku nie chciałem się tego robić, potem jeszcze jest naprawdę sporo pracy, dodatkowa usługa do konfiguracji. A tak mniej więcej to tutaj działa, zaraz powiem, dlaczego mniej więcej. Ta konstrukcja if, którą tutaj widać, ona sprawdza, czy dzień tygodnia jest piątym dniem tygodnia. Jeżeli tak, to po prostu pokazuje napis, jeżeli nie, to blokuje YouTube'a i wrzutę. To jest dosyć, jak mówiłem, dosyć prymitywny sposób blokowania stron. On nie działa wówczas, kiedy komputer lub system lub po prostu przeglądarka w jakiś sposób przechowa w historii, w cache'u DNS po prostu tego YouTube'a i wówczas można się z tym połączyć. Więc jak sobie radzę? Oprócz tego komputera, który jest routerem, na którym jestem zalogowany, mamy również router podłączony do Netty, router ADSL i tam można blokować strony po tak zwanych keywordsach, czyli jeżeli napiszę tam po prostu YouTube, to wszystkie strony typu youtube.com, youtube.pl, youtube.co.uk są poblokowane i nie może się tam dostać. To jest wyjątkowa sytuacja. Ona następuje wtedy, kiedy strona czasami jest dostępna, czasami nie. I w dziwny sposób czasami komputer, czasami Scientific potrafi zachować ten adres Potrafi zapamiętać sobie adres IP YouTube'a. Nie mam pojęcia, jak on to dokładnie robi, ale to trzeba się zabezpieczyć i po prostu jak się ma dwa routery, to się korzysta z dwóch i ma się wtedy 100% pewność, że komputery nie przebiją się na strony, które nie chcemy, żeby były oglądane. No łatwiejsza jest sytuacja ze stronami, które są zawsze zablokowane. Żaden z komputerów na świetlicy ani razu tej strony nie odwiedzał, więc nie ma możliwości, żeby się na nią w jakiś sposób dostał. Więc przejdę dalej do pliku rclocal, ponieważ zostało jeszcze tam kilka rzeczy. Później jest skasowany katalog Home Augustyn Purple. Co to jest? To jest katalog, w którym jest przechowywana konfiguracja komunikatora, dokładnie Pidgina, którego używam na świetlicy. I czasami się zdarzy, że ktoś włączy zapamiętanie hasła. Tam jest przechowywana historia rozmów, więc dobrze jest to czyścić tak często, jak to jest możliwe. No między innymi przy uruchamianiu systemu nie zaszkodzi ten katalog po prostu wyrzucić. Potem pojawi się napis uruchomienie pulpitu. 3 sekundy komputer czeka. No to jest trochę przesada, bo mógłbym tego chyba tutaj nawet nie używać, ale wtedy nie było widać tego komunikatu, więc po prostu nie byłbym pewien, że wszystko już prawidłowo się uruchomiło. I to było na tyle, jeżeli chodzi o proces uruchamiania systemu. Jak mówiłem, teraz zajmiemy się jeszcze konfiguracją YAMA, może zaktualizujemy system i sprawdzimy, jak to nie działa. Plik yamconf to jest taki plik, w którym jest konfiguracja YAMA. Między innymi tu jest katalog, do którego się ściągają pliki RPM, które YAM ściąga. Na partycji, gdzie jest ten katalog, musi być trochę miejsca. Jeżeli aktualizacja jest duża, to się rzadko zdarzy, jeżeli mamy wersję 6.2 na 6.3 i tak dalej, no to z 500 MB powinno to być wolnego miejsca na same pakiety, które się ściągną. A potem jeszcze te pakiety są rozpakowywane, ich zawartość jest kopiowana do odpowiednich katalogów, potem są dopiero usuwane. Więc tego miejsca wolnego musi być po prostu sporo. Keep cache to jest 0, to oznacza, że komputer potem tych pakietów nie będzie przechowywał. To znaczy je ściągnie, zainstaluje i usunie. To jest najlepsze, co można z nimi zrobić, potem są już niepotrzebne. To jest ilość informacji, które YAM wypluwa. 2 jest domyślny, to jest w sumie wystarczająco, po prostu pokazuje, co instaluje. Kolejno pokazywane są komunikaty o postępie instalacji. Tutaj mamy plik, gdzie są przechowywane logi.
Następna ważna rzecz, GPG check, to oznacza, że YUM będzie wymagał, żeby pakiety były podpisane. I będzie wymagał również tego, żeby mieć na dysku tutaj w systemie klucz publiczny tych wszystkich pakietów, żeby móc ten podpis sprawdzić. To jest obsługa pluginów, między innymi taki plugin to jest YUM Auto Update, który wrzuciłem na samym początku, ale to jest również inne pluginy, na przykład wyszukiwanie najszybszego serwera. Install Only to jest, jak już było mówione, ilość kerneli, która jest zainstalowana w systemie, ale to nie jest cała konfiguracja YUMa. Jest również katalog yum repos d. O. Co tutaj jest? Każdy ten plik to jest jakieś repozytorium, z którego ściągałem pakiety dla Scientifica. Zobaczymy sobie te dwa, czyli SL repo i nie, to jest jedyny plik, który jest domyślnie w Scientific Linuxie. To tutaj jest. To jest nazwa repozytorium, którą widać podczas pracy YUMa. To jest URL, z którego ściągane są pakiety. Można również użyć tego, to jest plik, który zawiera listę wszystkich mirrorów, ale to nie zawsze działa, więc po prostu zwykle używam base URL-a. To są pliki na dysku, w których jest zapisany klucz publiczny. Są jeszcze dwa repozytoria. SL Security. SL Security to jest repozytorium z poprawkami bezpieczeństwa. Zaleca się je zostawić włączone, inaczej nie będziemy mieli żadnych poprawek dotyczących bezpieczeństwa systemu, m.in. nowych kerneli. Czasami to jest przydatne, jeżeli mam sieć lokalną, nie podłączoną do internetu i chcę mieć spokój do końca świata. Można to repozytorium wyłączyć, po prostu z tego nie korzystać. Jest również i zdaje się gdzieś to powinien. O, SL Other. To jest repozytorium FastBugs. Repozytorium FastBugs to jest repozytorium, gdzie są poprawki, znaczy poprawki, są aktualizacje programów, które niekoniecznie związane są z lukami w bezpieczeństwie. One są w momencie wyłączone. Tu jest troszeczkę więcej aktualizacji, więc jeżeli ktoś chce mieć kilka programów użytkowych aktualizowanych mniej więcej na bieżąco, tak jak jest to aktualizowane w Red Hat Linuxie, to powinien sobie to włączyć. SL Debug Info i S to są pakiety, którymi można się posługiwać, jeżeli chcemy sprawdzić, czemu jakiś program się zawiesza. On wtedy wypluwa dużo więcej informacji, jeżeli zainstalowany pakiet odpowiedni Debug Info.
SL Testing to są programy, które są na razie w repozytorium testing. Jeżeli chcemy mieć dostęp do naprawdę nowych rzeczy, znaczy no w Scientificu nie da się mieć dostęp do nowych rzeczy, ale nowych rzeczy, na którymi właśnie pracują twórcy Scientifica, to można to włączyć i mieć dostęp do programów z gałęzi 6.3, które są właśnie teraz produkowane zapewne. Są tu też inne repozytoria, które zainstalowałem z różnych stron internetowych. Może zaraz kilka z nich pokażę. Najważniejsze repozytorium, które można sobie dodać do Scientifica, to jest EPEL. EPEL to są przebudowane pakiety z Fedory, które działają na Red Hacie, na CentOSie i na Scientific Linuxie. Wystarczy kliknąć tutaj, przepraszam, wystarczy kliknąć i ściągnąć pakiet EPEL-a. Teraz się naprawdę zgubiłem. W każdym razie, gdzieś na tej stronie jest link do ściągnięcia, który pozwala na używanie repozytorium EPEL. Zawartość tego pliku RPM to są po prostu te pliki EPEL i EPEL Testing. Tu jest bardzo dużo pakietów, które są programami użytkowymi. To są na przykład komunikatory, różne takie rzeczy, kilka gierek. Ja mam tutaj ustawione Enabled na 0. On powoduje to, że przy normalnym użytkowaniu systemu, przy aktualizacjach te pakiety nie są brane pod uwagę. Po prostu zainstalowałem kilka programów i nie chcę mieć teraz już ich na głowie. Są po prostu zainstalowane i działają. Drugim repozytorium, jakie warto jest zainstalować, to jest RPM Fusion. Je również pokażę na stronie. Chociaż, przepraszam, zdaje się, że... Aha, to są te pliki, które trzeba ściągnąć, żeby używać EPL-a na Scientificu.
A tutaj mamy RPM Fusion. W repozytorium RPM Fusion są m.in. kodeki. Tu jest repozytorium free i repozytorium non-free. To są kodeki, stereo do NVIDIA, VLC i kilka takich programów, do których sytuacja prawna jest raczej jasna, tyle że z różnych przyczyn one na przykład nie mogą być dystrybuowane z Scientificiem na przykład w Stanach Zjednoczonych czy w innych państwach, gdzie obowiązują patenty na oprogramowanie. Czasami trzeba wtedy uiszczać pewne opłaty. W systemie Windows i w systemie macOS na przykład takie opłaty są już zawarte w cenie systemu. Nawet jeżeli kupujemy DVD na przykład, na których można oglądać DivXy, to również te opłaty są już przez nas ponoszone i to jest liczone w cenę urządzenia. Jako że Scientific jest za darmo, no to te pakiety muszą być osobnym repozytorium. Może pokażę między innymi, co w tym repozytorium jest, ponieważ ja też je wyłączam zaraz po... Przepraszam, też je wyłączam zaraz po instalacji tych kodeków, żeby potem nie mieć już na głowie. Tam aktualizacji generalnie nie ma, a że mniej więcej co tam jest. Jest tutaj pakiet FFmpeg, to są też kodeki, Lame to jest kodek do MP3, jakieś pliki do wygodniejszej obsługi DVD, libmpeg2 i tak dalej. Również kodeki do X264, takiego niesławnego trochę <laughs> kodeku, który stał się de facto domyślnym kodekiem do treści wideo w internecie. Mam tu jeszcze kilka repozytoriów, które są troszeczkę mniejsze lub rzadziej przez nie użytkowane. ATRPMs to jest repozytorium, na które trzeba troszeczkę uważać, ponieważ niektóre pakiety z tego repozytorium nadpisują pakiety w Red Hacie, więc również najlepiej je zainstalować i potem już nie używać. To jest repozytorium Adobe, z których można ściągnąć m.in. Flash Playera i tu jest kłopot, ponieważ Flash Player 11 nie działa na tych komputerach, które mam na świetlicy. Nie jestem pewien, czy to jest wina Scientific Linuxa, ponieważ na tym laptopie, kiedy miałem Scientific Linuxa, to ten Flash 11 działał. W następnym filmiku, gdzie będziemy opisywać działanie pulpitu i różne takie sztuczki konfiguracyjne, pokażę m.in. skąd ściągnąć Flasha, który po prostu działa.